Dzień dobry, witamy ponownie po przerwie widzów telewizyjnej Dwójki TVP Polonia. To jest pytanie na śniadanie i oczywiście kolejne pytania nurtujące nas. Tym razem
Ja już mówiłem na początku programu, mam pogryziony jestem, że fest, tutaj w okolicach kostki, tutaj na dole, tak, ale ja nawet lubię, prawdę powiedziawszy, takie swędzenie. Ale nie każdy lubi. Joanna Lange, alergolog, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Martyna Majewska, blogerka, Naturalnie o meszkach będziemy rozmawiać. Często rozmawialiśmy o komarach, o kleszczach, czas na meszki.
meszki.
Na Pradze Północ zatrzęsienie.
Nie tylko na Pradze.
Kogo gryzą, pani doktor? Bo ja na przykład jestem pogryziony, a byłem z paroma osobami, a oni nie są pogryzieni.
Trudno powiedzieć, myślę, że wydzielamy odpowiednie feromony. To jest tak jak z komarami. Nie wszyscy będą pogryzieni, jeżeli jesteśmy na pikniku. Jedna osoba tak, a druga praktycznie nie.
Dlaczego lubią mnie?
<laughs> Masz dobrą grupę krwi.
A trudno mi jest powiedzieć, jaką
Czyli grupa krwi.
Jesteś fajny.
substancję akurat pan wydziela, ale generalnie rzecz biorąc, być może w pocie pana jest coś, co powoduje, że przywołuje
Tak, okej. Czyli pot może je kusić.
Mhm.
meszkę do pana i faktycznie będzie zdecydowanie więcej się działo na pana.
Byłem na czarno ubrany, to dobrze czy źle?
A czy one rozróżniają kolor? Trudno jest powiedzieć, czy meszka rozróżnia kolor, bo nad tym się akurat nie zastanawiałam, nie jestem entomologiem, także na to pytanie akurat nie odpowiem,
Mhm. Nie wiadomo.
A czy kobiety w ciąży są bardziej narażone?
czy ten kolor tak. Ale
Czy to prawda, czy to tylko mit, że częściej?
to jest bardziej mit, że kobieta w ciąży jest bardziej narażona, dlatego że nie udowodniono takich prac, po prostu nie było, które by pokazały, że kobiety w ciąży i kobieta nie w ciąży akurat w tym samym środowisku będzie pogryziona.
Jak gryzie komarzyca, to ja nic nie czuję, ale jak meszka, to poczuję.
Dlatego, że żeńska meszka, ona wgryza się faktycznie w ciało człowieka. Robi takie maleńkie nacięcie,
No właśnie, to nie jest ukłucie.
Mhm.
ponieważ w meszce są substancje przeciwkrzepliwe, może się pojawić niewielka ilość również krwi. Wpuszcza histaminę, zaczyna swędzieć, może się pojawić bąbel, może się pojawić odczyn zapalny, może się pojawić duży purchel, brzydko mówiąc, czyli taki pęcherz wypełniony wodą.
Mhm.
To może zacząć swędzić, może zacząć boleć, nie drapać, bo mogą zacząć się olbrzymie problemy.
Czyli mogą być bardzo poważne konsekwencje.
Ważne konsekwencje.
Nie tak jak u mnie, że troszkę swędzi i on mnie to bawi, tylko poważne rzeczy.
Wtedy nie drapać. Dlatego dzieci zdecydowanie bardziej są narażone na duże odczyny, dlatego że trudno jest małemu dziecku wytłumaczyć, nie drap się.
Mhm. No nie sposób.
No można to oczywiście jak mantrę powtarzać.
Mhm.
Nie drap się, nie drap się, nie drap się.
Ale dużemu dziecku też, ale dużemu dziecku też, wie pani.
<laughs> Ale jak działać, pani doktor?
O, jak dobrze.
Czym od razu możemy? Może spryskać ranę, posmarować?
A,
Spryskać, znaczy to jest tak, jeżeli jesteśmy na pikniku i na przykład mamy gdzieś kostki lodu albo mamy coś, co jest zimne, możemy przełożyć zimne. To po każdym ukąszeniu na pewno przyniesie ulgę.
Mhm.
Po komarze, po meszce, po osie, po pszczole, jak najbardziej.
Okłady zimne, tak?
Tu widzę, mamy cebulę, można
to właśnie.
Tak, to jest
przekroić cebulę. Cebula ma działanie
Martyno, tu
babciny sposób
przeciwzapalne,
chcielibyśmy ciebie też
sprawdzony.
też można położyć.
pociągnąć za język.
W resztę kompetencji pani na pewno nie będę wchodziła.
No właśnie.
Ale to, co możemy za to z leków zastosować, ponieważ ja jestem lekarzem, Bardzo wiele osób ma albo maści ze sterydami, albo maść tak zwaną Fenistil, czyli lek antyhistaminowy działający
Mhm.
Działa.
miejscowo. To można również posmarować, dlatego że ma działanie przeciwświądowe, może mniejsze przeciwzapalne, ale przede wszystkim
Ale też
A jak nie
przeciwświądowe.
naturalnie. Chcemy naturalnie.
zdążymy, właśnie.
Chcemy naturalnie.
Tak, chcemy naturalnie.
Pomóżmy.
Dobrze, to zrobimy naturalnie. Tutaj rozmawialiśmy odnośnie zapachu potu i meszki, komary i w ogóle owady latające, które nas drażnią, odstrasza skutecznie, jeżeli ktoś na przykład przyjmuje witaminę B. Ponoć witamina B później z potem wydziela taki zapach, który je odstrasza. Możemy również, jak wybieramy się gdzieś na piknik czy nad wodę, wypić sobie czystek. I to mam przetestowane i ten czystek
Mhm.
Działa.
faktycznie działa.
Oczyszcza organizm, meszka jest...
I wtedy z potem chyba wydzielają się nam toksyny, my ich tak nie czujemy, ale owady już skutecznie trzymają się z daleka. Mamy też olejki eteryczne. Najlepiej działa waniliowy, migdałowy, goździkowy i lawenda. I możemy sobie na przykład zrobić taki roztwór z olejku na drogę do torebki i
Mhm.
A czy olejek jest z wodą?
Olejek z wodą.
olejek z wodą albo z odrobiną spirytusu na przykład salicylowego, bo w alkoholu się lepiej rozpuszczają, po prostu te olejki są bardziej trwałe. I spryskujemy się co jakiś czas, ponieważ olejki mogą szybko się ulatniać. Co teraz zrobić, jak nas ugryzie taki meszek?
Mhm.
Bo to jest faktycznie bardzo nieprzyjemne.
Mhm.
Ja miałam w tamtym roku taką sytuację, byłam cała pogryziona i tutaj z pomocą nam przychodzi kilka rzeczy. O, może powiem najpierw o occie jabłkowym. Ocet jabłkowy szybko uśmierza ból i ma kwaśny odczyn, więc neutralizuje trochę tą toksynę, która jest. Więc okład bierzemy, moczymy gazę w occie jabłkowym i przykładamy sobie na to miejsce. Może to być też woda utleniona. Możemy przyłożyć węgiel aktywny, taki pielisty możemy kupić na stoiskach drożdżarskich, winiarskich, takich do produkcji wina.
Mhm.
I robimy sobie z niego papkę i również przykładamy. Węgiel wiąże w sobie toksyny, więc będzie fajnie wyciągał ten jad. To nie jest tak, że to uśmierzy nam momentalnie to ugryzienie, bo ta meszka jednak gryzie solidnie.
Mhm.
Ale możemy sobie tym pomóc. Możemy również, jeżeli mamy w domu świeże zioła, na przykład tymianek, na przykład szałwie, które działają antybakteryjnie, przeciwzapalnie.
A co, wcieramy, tak?
Wcieramy?
Najlepiej albo zaparzyć. Jeżeli mamy świeże, możemy
Mhm.
Mhm.
je rozgnieść i zrobić sobie z nich taką ciapkę i przyłożyć. Ale jeżeli mamy suszone, bo akurat nie mamy takich w domu świeżych, to możemy zrobić z nich taką esencję, zaparzyć i namoczyć gazik w tych ziołach.
Mhm. I sam ten napar powoduje, że meszki się...
Znaczy nie, to już na
Aha,
To już na
ugryzienie.
na ugryzienie.
ugryzienia, to już, tak, już zwalczamy problem, tak.
To już na ugryzienie, tak, bo one momentalnie atakują grupami i ja miałam w tamtym roku całe nogi pogryzione, miałam chyba 10 ugryzień.
Nie zapobiegamy już. Mm. Ale wiesz, to ty masz coś takiego, że jednak jesteśmy osobami dorosłymi, tak? Ja też zostałem pogryziony, natomiast niemowlaczek To jest, pani doktor, to
Tak, maleńkie dziecko.
Tu trzeba pamiętać, że musi być moskitiera.
jest prawdziwy problem, prawda? Bo to mogą być groźne.
Naprawdę.
Mhm.
Na wózku.
To jest, jeżeli dziecko przewozimy w wózku, proszę zadbać o to, żeby taka siateczka się nad nim niejako pojawiła.
Mhm. Nie przejdą te meszki przez te moskitiery?
No, ona jest oczywiście maleńka jak najbardziej, bo to nie jest więcej niż 5 mm, ale taka gęściejsza siatka, bardzo często Państwo widzą z pieluchą tetrową.
Teoretycznie. Mhm.
Mamy jeżdżą, no, jest tam przewiewność powietrza pod spodem, więc nie martwmy się, że to niemowlę się udusi, a jednocześnie zabezpieczamy przed wszystkim, co lata.
Mhm.
Również przed tym, co może być jeszcze bardziej niebezpieczne, czyli osą albo pszczołą, która jak użądli niemowlaka, faktycznie problem może być.
No to wiadomo. Bardzo
Także o tym
Bardzo panią
dziękujemy.
pamiętajmy.
serdecznie dziękujemy. Ostrzegamy i przestrzegamy wszystkich przed osami, pszczołami, meszkami, komarami.
Słuchamy. Tak. Zdecydowanie tak.
Szczególnie w kontekście najmniejszych dzieci, no bo one się nie mogą bronić po prostu.
I ubierajmy się
Zdecydowanie tak. I ubierajmy się.
Długi tak.
odpowiednio,
A kiedy już się...
I kolor nieważny, to już się dowiedzieliśmy.
Tak jest. Kolor jest nieważny. A kiedy się już ubierzemy, możemy się też spryskać takim olejkiem.
no ale nie jak kwiatek, bo kwiatek przyciągnie wszystko.
A nie, na czarno w słońcu to pot będzie, to wtedy też, to wtedy nie może być.
Olejkiem takim
Dziękujemy.
Najlepiej na jasno.
właśnie zapachowym i wybrać się w ten weekend w wyjątkowe miejsce, ponieważ trwają dni otwarte funduszy europejskich. Ponad 600 miejsc można zobaczyć w ten weekend. Właśnie od dziś do niedzieli. Zobaczmy.